Żona, może ty opowiedz, że zmieniła się twoja, moja, nasza koncepcja.
Twoja się zmieniła.
Dobra, zmieniła się koncepcja. Żona przyznała mi rację i jednak chyba zostanie tak, jak yy, miało być na początku. Czyli nie będzie tutaj telewizora, kominek zostaje tak jak jest, bo jest komin, nie ma jednej opcji. To już zostawimy te tunele, bo nie będziemy tego zmieniać. Natomiast podczas czekania, aż ten grunt wyschnie, podczas waszych wizyt u nas, podjęliśmy taką wspólną decyzję, że przenosimy stanowisko telewizora tam, do góry. Od początku chciałem w tym miejscu, ale tutaj miały być trochę <laughs> miały być inne trochę plany, dlatego plany się jak zawsze zmieniają.
Ale nikomu nie mówiłam.
I teraz podczas wykańczania kamieniem wpadliśmy na pomysł, że tu, gdzie teraz stoję, w tym miejscu będzie narożnik albo jakiś wypoczynek po to, żeby widzieć na wprost właśnie to według mnie fajne miejsce, zielone, te krzaczki, jakieś tutaj do siedzenia będą leżaki, nie wiem, no cuda będą po prostu, leżaczki. Le...
Ale jakbyś miał telewizor tutaj, to byś mógł sobie teraz pooglądać, mój kochany. <laughs>
Nie, zmieniamy tak jak było na początku i nie ma kombinacji. Poza tym, dobrze kochani, skoro tak, bo możemy to, będziemy dzisiaj układać kamień. Yy, zrobimy zapytanie do naszych kochanych widzów, gdzie oni by ustawili ten telewizor i zobaczę, że wyjdzie na moje. Wyjdzie na moje. Czyli wracamy do naszej pierwszej koncepcji, mojej pierwszej koncepcji, że telewizor będzie tam u góry i ktoś to będzie sobie na przykład na antresoli leżał w łóżku, będzie sobie mógł oglądać telewizję, czyli będzie jeden telewizor na dwa poziomy w tym domu. Więc wystarczy przekręcić albo po prostu damy go lekko ze skosa i będzie widać, czyli będzie tam i będzie widać tu i tu. Ja w tym momencie będę siedział sobie na narożniku, patrzył sobie na kominek, patrzył sobie w miejsce kuchni, przez wykurz na wprost i będzie super. Natomiast teraz ty pokaż swoją koncepcję i to jest koncepcja moja, czyli jedynka. Teraz pokaż swoją koncepcję, jak ty to widzisz, bo ja za chwilę biorę się za kamień, bo kamień i tak będzie na tej ścianie.
No to kamień i tak będzie.
Będzie na tej ścianie, tylko kwestia jest tego, że jeżeli będzie moja koncepcja, a wiem, że będzie moja, wiem, bo ja już widzę, że pełno będzie tych jedynek w komentarzach, to będę musiał zrobić instalację tam, czyli będę musiał wyciąć w karton gipsie i to jest fajne, że można wyciąć, dać siatkę, fizelinę, uniflota, zagipsować, no będzie tam parę godzin więcej pracy, ale będzie tam zrobiona instalacja i będzie telewizor.
To się, no... No, żebyś do...
Natomiast teraz ty pokaż swoją koncepcję.
Tutaj myślałam, tu na tej ścianie.
Nie miało być od początku.
Tak jak miało być na początku. No bo właśnie to jest to. Człowiek buduje u innych domy i ciągle widzi co innego. Ten robi tak, ten robi tak, ten ma tu okno, ten ma tu drzwi, ten ma tutaj wejście, ten ma wyjście. I teraz tak naprawdę u nas robota się zatrzymała na ostatniej prostej. Kiedy powinniśmy tak naprawdę już ten domek mieć skończony, to my ciągle wałkujemy ten temat i wałkujemy i tak dalej. Dlatego możecie napisać w komentarzach, a teraz ty, żona, pokaż, jak ty to widzisz. Ja uważam, że to doje, tutaj dajemy czarny kamień, ten, który jest tutaj.
No.
Za plecami ten kamień, tu będzie siedlisko wcześniej, będzie tak, zobacz. Kominek, narożnik, będzie pod to narożnik jakiś taki. Patrzyłem, tu jest dwieście trzydzieści akurat pod ten piecyk, a narożniki są tak około dwieście trzydzieści, więc są tak na styk.
Czyli kanapę chyba jakąś jakąś.
Więc albo byśmy szukali mniejszego narożnika, albo po prostu jakieś inne. Może dwuosobowy jakiś, skoro ma być leżenie u góry, to tutaj po prostu nie rozkładane nic.
No, jakąś kanapę, zwykłą kanapę, nie fajną.
Tak, albo po prostu dwuosobowe, takie fajne podnoszące się, wiesz, fotele nieraz są takie.
No to wtedy będziesz miał dużo miejsca. Jak ty. Jak będziesz miał tu telewizor, czyli nie będziesz musiał mieć szafki, nie będzie tego.
Ale to będę miał tak... Ale mogę mieć na przykład tu siedzenie, w sensie takie stolik. I patrz, tu mam miejsce do oglądania, żeby się rozłożyć.
Mhm.
Dwa. Dwa moje, mówię od razu.
No. No.
Będziemy patrzeć na pelet, jak pelet sobie ładnie tam podajnik podaje. Tutaj możemy między tym wykuszem, gdzie jest ten kamień, dać stolik, krzesełko jedno czy dwa. O, zobacz, jedno krzesełko tu, drugie tu.
No niby tak.
I możesz sobie siąść. U góry jest miejsce na lampkę, więc możesz sobie cyknąć tak lampkę na pilota, co chcesz, bo tu jest na stałe podpięte zasilanie. Yy, telewizor masz u góry, dziecko ci nie uderzy, nie uszkodzi, nie podrapie. Pilot przecież ma zasięg, tak? No to przecież te pięć sześć metrów to bez problemu złapie. Miała być tam klimatyzacja, tam gdzie widać to gniazdko. Oczywiście firma po raz trzeci czy czwarty przełożyła termin, aż w końcu zrezygnowaliśmy z usług tej firmy, bo dla nas to jest niepoważne, żeby w sezonie największych upałów nas tak przytrzymywać. I nie ten tydzień, może przyszły, może nie przyszły, może za dwa tygodnie, więc musimy znaleźć kogoś innego, żeby zamontował klimatyzację, która już jest kupiona. Pokaż tą swoją koncepcję.
No ale gdzie to mam pokazać? No tak jak tutaj było.
Moja koncepcja, powiedziałem jaka jest. Tu siedzimy, tu jest kuchnia i zamykamy temat, zamawiamy na szybko to, co jest potrzebne, niech to przyjeżdża, balustrada, nie balustrada yy, i zamykamy temat domku, bo jesteśmy na ostatniej prostej, a wałkujemy się tu parę miesięcy.
No.
Teraz twoja koncepcja. Proszę zademonstrować, proszę pokazać rękami, tak jak w szkole pani na tablicy.
No ale co, no tutaj będziesz mieć miejsce, nie?
Masz, masz wskaźnik, masz.
Przy, chyba dla ciebie.
Masz wskaźnik, pokaż. Nie zmniejszaj, bo w szkole to większe były te takie wskaźniki, żeby dobrze ładować pułapska. To chyba linijki były.
No tutaj miał być telewizor, nie? Tutaj.
No i tyle tej twojej koncepcji?
No tak, tu miała być szafka wisząca, nie stojąca. Pod Pod coś, nie wiem co. No i co? Tutaj no, no i tutaj miało być to siedzenie, le, siedzenie, bo tu nie zamierzam leżenia mieć.
No i właśnie to leżenie. No i...
No ale tak.
No ale zobacz, że zajmiemy cały, cały salon.
No to wiem, to właśnie, no.
Będzie tam pusta przestrzeń, będzie siedziała tak jakby w takim, takim kwadracie.
A tu faktycznie, no można by zrobić jakąś kanapę, tu stolik.
No i wydaje mi się, że tak jak na początku.
No i tu cała przestrzeń telewizora też nie będzie nic zasłaniać.
Poza tym, nie wiem czy żono moja kochana wiesz, ale schody jeszcze nie są do końca rozplanowane, które mają się zaczynać od tej strony, bo tu jest włącznik na schody i będą szły w tą stronę i będą się zawijały tu, do góry.
Bo
Więc jeżeli będziesz miała tutaj narożnik, to automatycznie będziesz miała
na schody i jeszcze mebla tutaj będą.
kawałek przejścia. Do tego kuchnia jest z blatem, bo wybraliśmy z blatem, takim do siedzenia, więc może być i jedzenie przy nim, i jedzenie tu, albo tu na przykład jedzenie, a tu może sobie kawę wypić, książkę poczytać. I wydaje mi się, że moje ułożenie jest lepsze. Siedziałem nad tym długo, nie jedną noc nie przespałem, ale stwierdziłem, że jak będę miał czas, to będę robił u siebie, ale z głową na spokojnie, a nie, że zrobię na szybko, a później sto razy będę poprawiał. Więc czekamy na, czekamy na komentarze, tak? Koncepcja moja jedyneczka, czyli tak jak wam mówiłem.
A mi się też zmieniła już, także, także ja nie wiem. Ja nie widzę, słyszę.
Juleczka, Juleczka idzie. Chodź, Juleczko. Tylko buciki załóż. Więc koncepcja moja to jest jedyneczka, natomiast koncepcja żony to jest dwójeczka. Możecie napisać, aczkolwiek zdaję sobie sprawę, że wybierzecie moją opcję, bo moja opcja jest lepsza. Tak mi się wydaje, będzie bardziej to ułożone.
Chcę miejsca.
Przy okazji zobacz na ten widok, patrz. Siedzisz sobie przed telewizorem na super wygodnych fotelach. Możesz je nawet wziąć jakimś masażem z czymś, bo masz tu prąd, tak? To ten tunel skasujemy, bo tak to będzie wyglądało nieładnie. Po prostu za, zakleimy go tym kamieniem. Rozkładasz się, widzisz całą antresolę. Klimatyzacja ci dmucha na twarz. Kominek sobie odpalasz. Tutaj zrobimy gdzieś, tu nie, tam zrobimy gdzieś ogrzewanie elektryczne do, do włączenia, bo tutaj też ma być podłogowe, więc włącznik gdzieś tam musi być. I wstajesz sobie, idziesz sobie. Tutaj zrobić fajny ogród. Zwłaszcza, że planuję tutaj w przyszłości zrobić saunę. Także można wyjść, izbeczki, chybnąć gdzieś tu w trawie, w śniegu, nie wiem, w czymś. Więc w błoto.
Błoto.
Tak, przy obecnych czasach to błoto, a nie, zima była w tym roku bardzo fajna.
No,
Dobra, czyli co? Zakończamy ten odcinek w ten sposób. Jedyneczka moje ułożenie, dwójeczka twoje ułożenie. Natomiast możecie też napisać, jak wy byście to ułożyli, aczkolwiek wydaje nam się, że ułożenie jest bardzo, bardzo fajne w tym przypadku. Tu jest antresola, tak jak mówiliśmy niejednokrotnie, tam ma być łóżko małżeńskie, szafka nocna, szafka nocna, yy, komoda jakaś na ciuchy. Jeżeli ten telewizor byłby tu, widzisz żona?
no tak.
Zostaw na razie ten klej. Jakby tu był ten telewizor w rogu, to
A Go będę myła.
A po co go będziesz myć, jak nikt go nie będzie dotykał? Będziesz sobie tu leżysz.
Nie widzę.
O, patrz. Leżysz sobie tutaj. Chodź, połóż się w sypialni.
Ta, na tych panelach.
No co, troszkę się ukurzyły, ale to...
No, let, letko.
I zobacz, i tam masz, tam akurat masz telewizor. To wyobraź sobie, dawniej były telewizory dwadzieścia osiem trzydzieści cali i wystarczały, a tam będzie sześćdziesiąt pięć. I zobacz, i klimatyzację masz u góry tam.
No właśnie, tego się obawiam. No.
Chodzi sobie, wiesz, góra, dół, góra, dół, rozbija ci ciepło. Do tego masz tam telewizor. I to jest według mnie najlepsza opcja. I wtedy jesteś tutaj, widzisz sobie narożnik, widzisz sobie miejsce do siedzenia, nie przeszkadza ci w żaden sposób przejście, masz idealnie według mnie.
No.
Czyli co? Czekamy na decyzję, znaczy decyzję, no czekamy na sugestie naszych kochanych widzów, którzy są z nami od początku budowy tego domu i nas subskrybują, czy po prostu idzie na moje.
No. Nie wiem. Zobaczymy, no. Nie, ja myślę, że tak.
No zobacz, no zobacz, telewizor spoko, fajnie.
Że, że na twoje pójdzie.
Telewizor spoko. Jedynie gdzie może być problem, to że światło z tego okna będzie tutaj, wiesz.
No ale to lepiej będzie.
Rolety się montuje wszędzie, wszędzie się montuje rolety, więc no to akurat będzie roleta, tak?
Mhm. No.
I to jest według mnie naprawdę świetna opcja. A tu telewizor, narożnik, schody i przejścia masz tyle.
No.
Tyle masz przejścia.
No.
To byś musiała dwa tygodnie nie jeść, żeby się zmieścić. Albo dookoła chodzić w zimie. Dobra. Napiszcie w komentarzach, co wy sądzicie o naszej koncepcji, a my bierzemy się za układanie kamienia, ponieważ tak czy inaczej musimy na tej ścianie ułożyć kamień, nawet jeżeli będą tam...
Bo go kupiliśmy.
Tak, bo go kupiliśmy z dwa miesiące temu, a nie wiemy, yy, gdzie jest faktura. <laughs> Znaczy faktura pewnie gdzieś leży, tylko po prostu nam się nie chce go oddawać, bo była dobra cena.
No.
Więc my i tak ułożymy ten kamień na tej ścianie i bierzemy się za panele, bo naprawdę zamówiliśmy z dwa miesiące temu ogrzewanie elektryczne podłogowe i do tej pory leży w pudełkach, to leży w pudełkach, a ze względu na to, że my teraz budujemy te domy dla was na wasze życzenie, to po prostu jesteśmy rzadziej tu u siebie na miejscu. Więc jak jest pogoda, budujemy. Jak nie ma pogody, no to jesteśmy tu. A jako że budujemy po całej Polsce, to w jednym miejscu nie ma pogody, w drugim miejscu jest pogoda i tak czasami jest, że jedziemy tu, deszcz jest, nie wiem, burza, grad zapowiadany za dwa trzy dni, no to ruszamy się szybko z robotą i jedziemy w tamto miejsce. I po prostu u nas to się strasznie wałkuje, aż powiedziałbym, że za długo. Dobra, napiszcie w komentarzach, a my bierzemy się za układanie tego kamienia, bo pasuje go ułożyć tak czy inaczej, musimy go ułożyć dzisiaj. A tu jest, tu jest naprawdę sporo metrów. I te schody pasuje w końcu zamówić, bo też chodzi się po tej drabinie.
No ale pasowałoby, żeby ktoś
To schody to na Allegro może zamówić. Wystarczy podać tylko wymiary, zdjęcie zrobić i ci wszystko przeliczą. Już nam kiedyś liczyli, jak to ma wyglądać, ile stopni, jakie, jakie wysokości. Dobra. Czekam na komentarze. Czekam na komentarze i, i tyle. Zobaczymy, co wam się bardziej spodoba.
Będziemy kleić?
Ale ja uważam i tak, że moja, jak wyjdzie na moje, na, to następny odcinek nagrywasz ty.
To co? To co? A na pewno nie. Nie ma.
Co żabcio moja kochana?
Nie ma opcji.
To słoneczko moje.